Witam Państwa. W tym poradniku zaprezentuję, w jaki sposób używać pętli while. Tutaj będziemy sobie omawiali po kolei pętlę while, do while i for. Dokładnie tak jak w przypadku naszego kursu języka C plus plus. I tak samo te pętle nie będą się jakoś specjalnie różniły, dlatego no, po prostu będzie to bardzo szybkie poradniki, bardzo krótkie i, i treściwe. Pętla while służy do po prostu wielokrotnego wykonywania fragmentu kodu, który zamieścimy sobie wewnątrz tej pętli, czyli piszemy słowo kluczowe while, otwieramy nawiasy, no i tutaj będziemy mieli warunek logiczny, jaki za chwilę go sobie tutaj wpiszemy. No i to, co się tutaj wykonuje między klamrami, no to jest po prostu to, co chcemy, żeby się wykonywało wielokrotnie. Tutaj taka uwaga, ja z tego pliku P H P usunąłem całą tą część H T M L. Ten plik też będzie działał, to nie jest do końca poprawnie. No ale ponieważ, żeby uprościć maksymalnie tutaj, żeby to nie zaciemniać tego kodu, więc po prostu jeżeli tam, jeżeli gdzieś to nie jest potrzebne w danym momencie, myślę, że tu już wszyscy wiedzą, jak to powinno wyglądać. Te wszystkie doctypy, no cała ta składnia języka H T M L, myślę, że jest, jest czytelna. Także tutaj, żeby maksymalnie uprościć, zostawiłem tylko ten znacznik otwierający kod P H P i zamykający kod P H P, a resztę no, usunąłem. Powinno to być, ale będzie działało też bez. No i tutaj mielibyśmy w tym miejscu po prostu nasze instrukcje. Kolejne. No i teraz jak tu będziemy z, tego, z tym działać? Ten warunek logiczny konstruujemy bardzo podobnie jak w przypadku instrukcji warunkowej if, czyli po prostu porównujemy ze sobą dwie wartości. Pamiętacie zapewne z, z programowania w C plus plus, że no tam też mieliśmy pętlę while. <clears throat> Ona działa w ten sposób, że wykonuje się w momencie, jeżeli warunek jest spełniony, tak? Czyli to jest ta różnica między pętlą while i do while, że pętla do while najpierw się wykonuje, a potem sprawdza warunek, natomiast pętla while najpierw sprawdza warunek i jeżeli jest on spełniony, no to wykonuje się. No i teraz przykładowo moglibyśmy sobie stworzyć zmienną licznik, tak, przypiszemy jej wartość jeden. No i teraz możemy tutaj sobie w to miejsce wpisać, że no tak naprawdę jeżeli ten, ta zmienna licznik jest mniejsza lub równa powiedzmy pięć, no to ma się wykonać operacja tutaj echo na przykład tekst, tak? Tu jeszcze na końcu dodam sobie B R, czyli break, no po to, żeby w następnej linijce się to wypisało. No i odświeżymy tu sobie, znaczy zapisałem to, tutaj odświeżam. No i okazuje się, że pętla wykonuje się nieskończoną ilość razy. Na czym polega problem? Nie dodałem tutaj operatora inkrementacji, czyli muszę zwiększyć za każdym razem, no bo tutaj póki co ten licznik zawsze jest równy jeden, no bo tu jest przypisana wartość jeden, nigdzie nie zmieniam jego wartości. Dlatego jakby wykonałem tutaj pętlę nieskończoną, tu widzimy, że strona cały czas się wykonuje, aż po prostu zabraknie, e, zabraknie mocy komputerowi. No więc w tym przypadku powinienem sobie zrobić jeszcze operator inkrementacji, czyli licznik plus plus. To jest tak jak w języku C plus plus stosowaliśmy, czy, czy w, w sumie w każdym innym języku. Jeżeli tak sobie to zrobimy, tutaj zatrzymamy, otworzymy tą stronę, no to pętla wykona się jeden, dwa, trzy, cztery, pięć razy, tak? Wartość początkowa była jeden, wartość końcowa było pięć. Dzięki temu znaczkowi, jeżeli tutaj bym zrobił mniejsze niż pięć, no to tutaj by się wykonało tylko cztery razy. Zaraz pokażę, dlaczego tak się dzieje. Tutaj zamiast tego słowa tekst, to wpiszę, że licznik jest równy, albo tutaj po prostu zrobię, żeby krócej to było licznik, dwukropek, no i wpiszę tutaj sobie e, może tak spacja, śred-, apostrof, kropeczka, czyli operator do konkatenacji, do łączenia tych ciągów. No i tutaj sobie dam zmienną licznik. Czyli teraz, jeżeli to odświeżę, to <clears throat> a tutaj jeszcze, tu zabrakło mi znowu operatora konkatenacji i, i apostrofu, tak? No i tutaj wyświetla nam się, że w pierwszym kroku licznik jest równy jeden w, i zwiększa się tutaj o, jakby o jeden, czyli teraz już w następnym kroku będzie równy dwa, nadal to jest mniejsze od piątki, zwiększane jest o jeden, czyli wynosi trzy, nadal jest mniejszy od piątki, czyli pętla nadal się wykonuje, cztery nadal jest mniejszy od piątki, więc nadal się wykonuje i został zwiększony do wartości pięć. Tutaj, jeżeli poza pętlą wypisałbym sobie mm, echo No już tylko wypiszę może tak. Tutaj sobie wstawię kilka znaczków takich, to żeby oddzielić po prostu, żeby zrobić taką linię. No i teraz jeszcze dodam echo, dolar licznik, średnik. To zobaczmy, że no tutaj jeszcze B R, żeby to ładnie wyglądało. To tu widzimy, że on na końcu tej pętli, przy ostatnim wykonaniu tutaj, jeszcze zwiększył tą wartość tego licznika do piątki, ale już ta pętla kolejny raz się nie wykonała, no bo tutaj nie był spełniony ten warunek. Gdyby tutaj było, że jest spełniony ten warunek, no to ta pętla się wykonała cała jeszcze raz, no czyli tak inaczej yy, została dodana jeszcze jedna yy, wartość yy, do tego licznika i on został zwiększony do sześciu i dlatego tutaj na końcu jeszcze wypisało się to sześć. Tak działa pętla yy, while, czyli podkreślam to, że ona wykonuje się tylko jeżeli ten warunek jest od razu spełniony. Jeżeli tutaj bym zrobił sobie, zobaczmy to wyświetlę, tak, wykonuje się pięć razy, no bo ten warunek jest, jest zawsze przynajmniej raz spełniony, tak? Jeżeli ten warunek od razu byłby niespełniony, czyli zrobię tutaj, że jeżeli licznik jest większy lub równy od pięciu, to ta pętla nie wykona się ani razu, no bo od razu ten warunek nie był spełniony. W tym materiale to wszystko. Zapraszam na kolejne filmiki.